Dzień dobry, witam serdecznie u Amatora w kuchni. Dzisiaj będzie szybka zupa jarzynowa. Dlaczego szybka? No bo nie musimy obierać warzyw, mamy wszystko kupione, mamy po prostu mrożonki. I z tego przygotuję dzisiaj pyszną zupę jarzynową z wkładką. A wkładka to będzie małe pulpeciki z mięsa mielonego. Co nam będzie potrzebne? Już Wam pokazuję. Oto główne składniki, z których przygotujemy dzisiaj naszą zupę. Czyli tak, przede wszystkim tutaj mamy warzywa, czyli tak jak powiedziałem, bukiet warzyw, taka mieszanka, 7 różnych rodzajów warzyw, ziemniaki w kostkę pokrojone, kilka ziemniaków. Tutaj mamy dwa udka, szponder wołowy i 4 skrzydełka akurat, włoszczyzna, czyli tutaj mamy pietruszkę, koperek, lubczyk i troszeczkę selera nać, mięso mielone do naszych pulpecików, jajko, śmietana do zupy, liść laurowy, ziele angielskie, pieprz czarny, dalej sól, będzie nam potrzebne odrobinę bułki tartej do mięsa mielonego i jeszcze tutaj mam magii. No i oczywiście garnek z wodą, gdzie wszystko powędruje. To zaczynamy. Zaczniemy od wrzucenia do naszego garnka mięsa. Wszystko wędruje tutaj i z tego będzie robił się nam taki szybki rosół. Na razie to wstawię i niech się chwilę pogotuje. Do tego wywaru, znaczy wywaru, będzie wywar dopiero, dodamy dwa liście laurowe, dodam 3, 4 ziela angielskie i to na razie wszystko. Potem jak to się zagotuje, dodamy nasze ziemniaki i warzywa, reszta i będziemy gotować. Przyszła pora, aby wrzucić nasze warzywa do wywaru, więc tak czynię.
Wszystkie warzywa wędrują. Słuchajcie, ja teraz jeszcze tutaj do tego od razu dorzucę nasze ziemniaki pokrojone w kostkę i ja to w tej chwili przemieszam i doprawię, czyli będzie pieprz, magii i trochę soli. Dodam teraz również do tego nasze zielone przyprawy, to znaczy przyprawy pietruszka, seler i lubczyk. I niech nam się to teraz pogotuje. Zupa nam się gotuje, a my teraz przygotujemy pulpety do naszej zupy. Czy tak mięso mielone, wybijam jajko całe, doprawiamy to pieprzem, solą. Na razie tyle. I ja dodam do tego od razu troszeczkę bułki tartej. Wszystko robię na oko i to wymieszam teraz. Jak będzie za rzadkie, no to dosypcie jeszcze bułki tartej. No i formujemy nasze kulki do zupy. Nie za wiele, nie za duże. O, proszę. Eleganckie. Będzie zupa wypaśna. Proszę bardzo. Pulpeciki nasze są gotowe i czekają na sam koniec, gdzie wrzucimy je do już prawie gotowej zupy, żeby one jeszcze doszły. Na razie ich nie wrzucam, bo podczas mieszania mógłbym je całkowicie rozwalić. Także czekamy, aż warzywa będą w zupie miękkie, a potem reszta. Proszę bardzo, zupa prawie gotowa. Ja tutaj sobie już wyłowiłem nasze zielone rzeczy z zupy. Tutaj mamy warzywa już miękkie. Ja jeszcze skosztuję.
Odrobinę muszę doprawić, to jest za mało. Damy trochę soli. I słuchajcie, teraz przyszła pora, aby delikatnie powrzucać nasze pulpeciki do zupy. I niech one się pogotują. Jak będą gotowe, ugotowane, to została nam ostatnia czynność, zaprawić to wszystko śmietaną. I zupa będzie praktycznie gotowa. Na koniec dodam jeszcze na talerz zieloną pietruszkę i będzie rewelacja. Proszę bardzo, pulpety gotowe. Zobaczcie, jak one fajnie wyglądają w tej zupie. Zrobiły się elegancko. O, trochę mi się tutaj... O, pulpeciki gotowe. No i teraz ostatnia czynność, jaką chcę zrobić. No to do kubka dałem 3 łyżki czubate śmietany i ja to teraz zalewam tą śmietanę, hartuję naszym rosołem z zupy. Proszę bardzo, rozszczepiemy naszą fyrtaczką, mieszadełkiem i praktycznie zupa gotowa. I wlewamy to. Proszę. I delikatnie teraz <clears throat> wszystko wymieszam. Proszę, jak pięknie zupa się prezentuje. No a do tego jeszcze dodam to już u siebie na talerzu i troszeczkę wrzucę później do zupy na świeżo i pietruszka i koperek. I proszę, koperek i pietruszka. Część tutaj, a świeżutkie pójdzie do talerza. Także zupa jest gotowa. Niech się to troszeczkę chwilę delikatnie podgotuje z tą śmietaną. No i zupę mam gotową. I to wszystko, słuchajcie. Oczywiście mięso wyjmiemy potem, można sobie wrzucić na talerz i się delektować pyszną jarzynową zupą. Voila!
No i tak prezentuje się moja zupa jarzynowa. Proszę bardzo, z pulpetami, elegancko. Także można to teraz jeść, delektować się. Proszę, ja sobie jeszcze dosypię zielonego, bo uwielbiam i pietruszkę w zupie, i koperek. Aromat przepyszny daje. Także co? Smakowita zupa jarzynowa, bardzo prosta, bardzo szybko. No i słuchajcie, to by było na tyle. Ja sobie teraz to zjem. No i zapraszam na kolejne moje odcinki. Trzymajcie się i pozdrawiam, Amator w kuchni.